Może jeszcze w tym roku ruch na rondzie Solidarności w Zgorzelcu nieco się rozluźni. Wszyscy kierowcy liczą na to, że przez to miejsce będzie można przejechać nie stojąc w korkach. Czy tak będzie? Przekonamy się niebawem. Póki co miasto chce wybudować tak zwany bypass, czyli skrót prowadzący z autostrady do miasta.
My musimy sfinansować bypass, który, który łączy Zgorzelec z, z kolei, znaczy wjazd do Zgorzelca z, od strony Wrocławia, czyli od strony autostrady do Zgorzelca, ponieważ Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad tego nie zrobi. Jesteśmy na etapie pozyskiwania dokumentacji technicznej. Mieliśmy z tym spore problemy, musieliśmy się rozstać z pierwszym wykonawcą, naliczyliśmy mu kary, natomiast mamy już nowego projektanta, do końca sierpnia ma być gotowy projekt z pozwoleniem na budowę i albo pod koniec tego roku, albo na początku przyszłego będziemy chcieli przystąpić do wykonania tej inwestycji.
Powstanie także drugi bypass, który ma zrobić Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, właściciel ronda. O to zabiegał także wiceprzewodniczący sejmiku Andrzej Kretkowski. Na tą drugą inwestycję także jest szansa w tym roku. Jednak, jak zaznacza Rafał Gronicz, to i tak może być za mało.
Nie rozwiązuje to problemu, ponieważ to rondo jest bardzo mocno obciążone. To, to, to chyba wszyscy, którzy korzystają z tego przejazdu, wiedzą, stojąc w korku. Rondo jest tak obciążone, że w zasadzie najlepszym rozwiązaniem byłoby wybudowanie estakady albo tunelu. Zresztą o tym też rozmawialiśmy z Generalną Dyrekcją Dróg, więc te rozwiązania nieco poprawią komunikację, natomiast nie rozwiążą problemu. Niestety nie jesteśmy w stanie my jako urząd zainwestować w estakadę czy, czy tunel, ponieważ to są wydatki już kilkudziesięciu milionów złotych. Poza tym droga jest drogą krajową, stąd no, podlega pod Generalną Dyrekcję. Ukłon w stronę Generalnej Dyrekcji, a przede wszystkim ze względu na mieszkańców będziemy robili ten jeden bypass, który mam nadzieję, że chociaż trochę udrożni rondo. To jest, no, to jest jedyne rondo, którym mieszkańcy na przykład Bogatyni mogą się wydostać na autostradę.
Miasto zapłaci około milion złotych z własnego budżetu. Czas realizacji to około dwa miesiące. Wszystko jednak teraz jest na etapie dokumentacji. Jak sytuacja będzie wyglądała po zrealizowaniu tych inwestycji? Przekonamy się niebawem.